Hejt i krytyka w internecie.
Och, to sobie wygodnie usiądę.
<laughs> Zdarzyło Ci się kwestionować siebie jakoś, swoją wartość albo nie wiem, cokolwiek? Jest takie zdanie, które myślę, że obie nas triggeruje tak bardzo, tak samo mocno. Jesteś osobą publiczną, więc musisz się liczyć z tym, że <laughs> ludzie mogą po prostu mieć ochotę wylewać na ciebie całe gówno swojego życia. <laughs> Ale pytanie, jak to na ciebie wpływa?
Wiesz co, ja ogólnie jak chodzi o jakieś takie pojedyncze, głupie tam wiadomości, to po prostu blokuję, tak jak mówię, dorastałam jednak nawet nie z hejtem, ale normalnie z rasizmem, więc też trochę inaczej do tego podchodzę.
Mhm.
Tylko ja właśnie jestem z tej szkoły takiego, ja nie uważam, że to jest dobre, że jako influ czujemy, że musimy mówić, no trzeba być gruboskórnym. Nie, nie musisz być gruboskórnym.
No.
To jest nienaturalne, żeby człowiek czytał o sobie tyle nienawistnych rzeczy. Twój układ nerwowy nie wie, że to jest internet i czasy się zmieniły, tylko on dalej, tak jak twoje prehistoryczne ciało reagowało na stres, reagowało na zagrożenie, wciąż twoje ciało tak reaguje. Mamy dzieci, które niestety są w takim kryzysie, że nie widzą innej drogi w szkołach, a jednak i tak jako dorośli daję im taki przykład, że a dobra, dobra, tego nie wyzwiesz, ale jak jest w internecie i się już nagrał, to go wyzwij. W ogóle jaki to jest mindset? Dla mnie to jest taki mindset takiej smutnej osoby, która chciałaby też to zrobić, ale nie zrobi tego, więc teraz ciebie będzie wyzywać, bo ty to zrobiłaś. Ale wracając też do takich naprawdę okropnych rzeczy, to ja już doświadczyłam niestety takiej trwającej kampanii po prostu nienawiści, gdzie moje słowa kiedyś były wyciągnięte z kontekstu. Ludzie teraz tego używają, żeby szerzyć swoją agendę i to jest strasznie bolesne.
Mm.
Strasznie, jakby cholernie, cholernie bolesne, bo tam to nie jest nawet taki hate, hate, tylko normalnie nazywanie mnie rasistką, gdzie bycie rasistą dla mnie jest najgorszą rzeczą, jaka może być. I ja otwarcie dużo mówiłam w podcastach i tak dalej, że ja nie nazywam ludzi rasistami, bo to zamyka dialog. Więc jest to bardzo bolesne. Myślę, że długo mogłabym mówić o tym, jak to na mnie wpłynęło. Ja byłam na terapii, ja miałam myśli samobójcze i tak dalej. Bo po prostu to jest trudne, naprawdę ciężkie, jak dostajesz po 100, 200 wiadomości, gdzie ludzie ci mówią, że powinnaś sobie coś zrobić, jesteś w ogóle złym człowiekiem i tak dalej.
Mm.
Ale ja też jestem taką przepracowaną w pewnych kwestiach. Czasem to do mnie wraca i czasem mam gorsze momenty i czasem mam tak, że naprawdę, ja nie mówię o momencie typu, a już jest okej, tylko ja mówię o tym, że te wiadomości, które czasem ludziom wysyłacie, to z nimi siedzi lata.
Mhm.
Ja od 3 lat borykam się z wracającymi jakby wpływami na moje zdrowie psychiczne i takimi po prostu momentami, gdzie po prostu mi wszystko tak siada. Jestem też bardzo wrażliwą osobą, co mówię z ogromną dumą, bo ja nie uważam, że to, że to tylko na mnie wpływa, bo jestem wrażliwa. Uważam, że to na każdą osobę by wpłynęło. Uważam, że ludzie nie zdają sobie sprawy z tego, jak szalony jest hejt w internecie, jak okropne jest dostawać takie wiadomości i zawsze będę pokazywać palcem, zawsze. Jakby ja zawsze powiem, że odpowiedzialna za to jest osoba, która to wysyła. Odpowiedzialna za to jest osoba, która to wysyła, bo nie znajdziecie komentarzy, gdzie ja kogoś wyzywam i mówię mu, że nie wiem, jest taki owaki i powinien sobie zrobić krzywdę. Nie znajdziecie takich komentarzy. Bo ja bym tego nie życzyła drugiej osobie.
Mhm.
Ja bym tego nie napisała. I to jest taka etyka, taka... Nawet nie etyka, ale takie etykiet, taka, nie powiem etykieta, bo po polsku to jest to totalnie inne słowo, ale maniery.
Mhm. Ale taka twój kręgosłup moralny to jest taki trochę.
O, ale też takie trochę maniery internetowe, że tak jak idziesz do banku i wiesz, że jest kolejka, nie przechodzisz po prostu przed kogoś, to ktoś mógłby powiedzieć, ale to jest wolny kraj, ja będę sobie wchodził, ale nie, bo my wiemy, że to nie są maniery, to nie są reguły, które istnieją w tej, dokładnie, zasady.
Tak. Tak. To są jakieś zasady społeczne, w których funkcjonujemy. Mhm.
I uważam, że to wmawianie sobie, że jesteś osobą publiczną, powinnaś sobie z tym liczyć, to jest mocne odczłowieczanie, ale też takie zakłócanie realiów.
Odczłowieczanie. Tak.
Bo tak, jak osobą publiczną też jestem, jak idę sobie po prostu ulicą, ale nikt do mnie nie podejdzie i mi nie da w twarz albo nie powie, ale pani jest brzydka, no bo wie, że konsekwencje mogą być natychmiastowe, bo stoję przed tą osobą i gdybym chciała, ta reakcja mogłaby mnie zmusić do mojej reakcji i ta osoba nie wie, jaka ta reakcja będzie.
Mhm.
Czy ja ją wyzwę, czy nie wiem, uderzę.
Tak. Czy w łeb dostanie po prostu. No. Tak, ja też mam takie wrażenie, że po prostu ludzi w internecie no troszeczkę mocno odkleiło, nawet bardzo mocno. Po pierwsze, super, że mówisz o tym, że to jest dla ciebie trudne, bo w internecie w ogóle, ja mam wrażenie, panuje taki, nie wiem, jakaś taka maniera mówienia o tym, nie, ja sobie z tym radzę, blokuję, usuwam, jest zajebiście.
Mhm. Nie. Nie, w ogóle. To by mnie zabiło, gdyby nie... No, to mogłoby mnie zabić.
Tak.
To jest tak bolesne.
Ja generalnie miałam któregoś razu taką, znaczy no bo tego hejtu zawsze jest trochę, nie? Tam tylko jest pytanie, czy to są 3 komentarze dziennie, czy właśnie 30, 40, bo coś weszło w viral, czy 100, tak?
Tak. Mhm. Czy 100?
I po prostu siedzisz. Ja któregoś razu tak właśnie miałam, że wrzuciłam jakąś rolkę i to nawet nie jakoś super kontrowersyjną, broń Boże, bo ja byłam w szoku, że to może... To jest w ogóle też, że uczysz się w internecie, jak czasami banalne rzeczy ludzi triggerują, nie?
Tak, tak.
Ale pamiętam, wrzuciłam jakąś rolkę.
Albo jak źle mogą coś zrozumieć.
Tak, jak bardzo dosłowna musisz być w swoich przekazach.
Tak, tak.
<laughs> I dosłownie siedziałam i co 2 minuty blokowałam i usuwałam komentarze i już był po półtorej godzinie ten moment, kiedy zablokowałam możliwość komentowania, zablokowałam wszystko, żeby wyciszyć tą rolkę, żeby mieć już święty spokój, bo nie byłam już w stanie po półtorej godziny znowu czytać na swój temat obwisłe cycki, brzydka, taka, sraka, owaka. I
Strasznie cię przepraszam, że ci przerwę, ale uważam, że to jest bardzo ważna rzecz, którą trzeba powiedzieć. Ktoś powie, to tego nie czytaj. Tylko pamiętaj, że ta aplikacja jest skonstruowana tak, żeby cały czas walczyć o twoją uwagę. Czyli to nawet sposób tego, jak wyświetlają się wiadomości, żebyś ty to przeczytała i żebyś weszła znowu na tą aplikację, jest stworzone przez osoby, które ich pracą, oni dostawali wypłatę za to, żeby jak najbardziej zwracać, żeby ta aplikacja jak najbardziej zwracała na siebie uwagę.
tak, plus jednak, no bo mogę nie otwierać, spoko, tylko że ja na przykład na swoich mediach społecznościowych chcę mieć bezpieczną przestrzeń, którą tworzę dla innych, w związku z czym ja nie będę tam trzymać troli ani ludzi, którzy mi źle życzą, bądź obrażają moje klientki, bądź cokolwiek, bo ja chcę, żeby osoby, które już mnie obserwują i są tam, czuły się ze mną bezpiecznie, nie?
Mhm.
Więc ja po prostu tak robię, że blokuję tych ludzi.
Ale też nie jesteś nikomu tego winna.
Niby tak, ale no robię to po prostu i pamiętam, że mimo tego, że ja jestem super poukładana ze sobą i jakby naprawdę, wiesz, wyłapuję różne rzeczy bardzo szybko na zasadzie, jak mi się coś przestaje podobać, a wiem, że dostałam ileś komentarzy wcześniej jak o moim wyglądzie, to wiem, że to jest spowodowane tymi komentarzami i się szybko reguluję, nie? Ale tak samo któregoś razu dostałam groźby śmierci, nie? I dla mnie to było coś niesamowitego, bo ja nie byłabym w stanie napisać komuś wiadomości, że poderżnie mi to, tamto i zrobi z moim truchłem to i to i nie wiadomo co tam jeszcze, nie będę tego cytować dokładnie.
Ja też nie.
Nie wyszłoby to z mojej wyobraźni, żeby komuś coś takiego napisać. I wiesz, jest coś takiego, że ja przynajmniej odebrałam tą wiadomość i myślę sobie, no na pewno jakiś gówniarz po prostu, no jakiś, albo jakiś, no jakiś człowiek, który miał gorszy dzień, nie? No na pewno nic mi nie grozi. Ale tego dnia wychodziłam do studia fotograficznego, miałam sesję zdjęciową i nie było mojego partnera w domu akurat. Byłam taka lekko roztrzęsiona i napisałam mu, ja dzisiaj nie wstawię relacji, gdzie jestem, ani co robię. I 3 razy się oglądałam za sobą, jak szłam do studia. I no, miałam kontakt z policją i tak dalej. Oczywiście okazało się, że nic nie jesteśmy w stanie zrobić, bo tak.
Ja zrobiłam to samo.
No i nic mi się nie stało, tak? No to było kilka miesięcy temu, nadal żyję, więc ewidentnie ktoś miał po prostu chęć mi dopiec. No i spoko, trochę się udało. Ale to mnie przeraża troszeczkę, bo w kontekście nawet tego, wiesz, co się ostatnio dzieje, że tutaj jakieś nastolatki się zabiły, nie? Coś tam, nie? Mamy tyle przemocy dookoła.
I kurde, my nie dajemy dobrego przykładu, nie? W sensie ja też nie ja jestem w ogóle tego zdania, że jeżeli jesteś osobą, która kiedykolwiek włożyła effort w to, żeby coś osiągnąć w życiu, to nie skrytykujesz drugiej osoby, która też wkłada effort, nawet jeżeli jej to nie wychodzi, bo wiesz, ile wysiłku trzeba włożyć, żeby coś w życiu cokolwiek osiągnąć i to sobie definiujemy, jak tam sobie chcemy.
Nie dajemy. To prawda.
Według mnie te osoby właśnie, które wiesz, są takie smutne w domu, nie mają wystarczająco siły i energii, żeby zmienić może trochę swoje życie, po prostu no, gdzieś tam uzewnętrzniają te swoje negatywne emocje gdzieś tam w sieci.
Mhm. Też myślę, że bardzo warto jest powiedzieć to, że sporo osób nie wrzuca w internet, że ciężko jest sobie radzić z tym hejtem, bo one czują, że mówiąc to, to właśnie pokazują, jakie są silne. Nie. Ja wam powiem, że to bardzo boli.
Tak, no.
Ale też wam powiem, że to bardzo boli, żebyście wiedzieli, jaka ja jestem szalenie silna. Ja nie mówię, że to znaczy, że osoba, która by sobie z tym nie poradziła, nie jest silna. Nie, bo ja uważam, że my powinniśmy jako ludzkość już się po prostu tego wyzbyć, bo dla mnie to jest taki po prostu rak, to jest coś, co nie powinno funkcjonować w naszym społeczeństwie. Ale to nie zmienia faktu, że ja nie będę ludziom dawać takiej siły, że o, no, bo mi teraz jest przykro, przez was mi jest przykro. Nie, bo to ty jesteś wciąż tą osobą, co jak mnie wyzwałeś, coś dookoła ciebie się zmieniło?
Mhm.
Nagle masz więcej jedzenia w lodówce?
Mm.
Nagle masz przed garażem Rolls Royce'a?
Tak, tak,
Nie. Wciąż jesteś tą samą nędzną, smutną osobą, którą byłaś wcześniej, albo byłeś wcześniej. Po prostu teraz komuś napisałeś taką wiadomość.
tak,
I jesteś osobą, która sprawia ból i dla ciebie to jest kwestią tego, że wow, ale jestem potężny, bo kogoś krzywdzę, ale ty i tak cierpisz i to nie zmieni twojej sytuacji.
tak. Mamy wolność słowa, więc mogę się wypowiedzieć. Jest możliwość komentowania, więc mogę skomentować.
Tak.
No tylko, że jeżeli nikt nie pytał o opinię, to znaczy, że możliwe, że twoja opinia nikogo nie interesuje. <laughs> Nie?
I to jest przykre w ogóle, że ta twoja opinia w domu musi być tak nic nie warta, że ty czujesz, że ciągle musisz się nią dzielić w internecie.
Tak.
Bo też są takie osoby, które dopóki ich nie zablokujesz, cały czas piszą. I dlatego ja będę blokować, bo to, że ktoś w ogóle myśli, że on ma prawo tak do mnie mówić, to jest twoja relacja, którą ty musisz przepracować z Bogiem. Ja nie będę ci w tym pomagać.
No i kolejna rzecz, która mnie czasami drażni, na przykład też właśnie odnośnie hejtu czy jakichś innych rzeczy, że wiesz, ktoś przychodzi, zaczyna cię krytykować, często niezbyt kulturalnie, w niezbyt kulturalny sposób.
Mhm.
Ty blokujesz taką osobę i potem ta osoba na przykład z drugiego konta pisze ci, że o, nie jesteś w stanie znieść krytyki, tyryryry, nie? Ale nie pomyśli, że to jest 15. krytyczny komentarz dzisiaj, który jest totalnie nie na poziomie i ja po prostu nie mam obowiązku żadnego.
Wiesz co, ja nawet nie myślę sobie, co oni myślą.
<laughs>
Wiesz, to może mnie skrytykować ktoś, kto faktycznie jest ekspertem w mojej dziedzinie. Ale kim ty jesteś, użytkownik 8245?
Tak.
W ogóle ile ty musisz mieć czasu na rękach, żeby tworzyć dwa profile, żeby krytykować? I will block your ass again and I will block you if you come up again. Będę cię blokować i blokować i blokować i I'm not sorry.
Tak.